Elo, elo, to nas bardzo serdecznie kanale, jestem Niszczyciel i dzisiaj otwieramy piosenkę. To jest pierwszy odcinek z czternastu, będziemy otwierać prezenty. No i otwieramy. Festiwal Zimy. To dalej, ja już wiem co. No, to zaczynajmy. Wybierz mnie. Część otwórz. I zobaczymy, co będzie. Otwieram prezencik. I świąteczne siekiery. A sobie wyposaż. Bo są fajne. Już widzę, że nie ma więcej prezentów. Więc no. Fajny może odcinek, taki króciuteńki. Oprócz schroniska. Ale okej, zaraz. W ogóle napiszcie w komentarzu, jakie będą skiny. A czy to w ogóle coś jeszcze można zrobić? A się do tego Kwandosa zimy. Czy da się do niego w ogóle jakkolwiek wejść? Da się. Dobra, nic takiego tutaj nie ma takiego. No to by było na tyle tego odcinka. Na razie. Cześć, pa, pa.